Siemanko, nowy macOS i same problemy, no przynajmniej w moim przypadku. Eee, powiem tak, Mac Mini M dwa, osiem giga ramu, pięćset dwanaście. No tu akurat teraz jest sobie to już stary system, a w zasadzie z powrotem stary system poprzedni. Ale najnowszy był tu całkiem niedawno. Co mogę o nim powiedzieć? No pierwsza sprawa to jest Launchpad, nowy Launchpad. Stary Launchpad, jak wszyscy wiemy, jest na całym ekranie, można sobie go poukładać, tu biurowe rzeczy, tu wideo rzeczy i tak dalej. Nowy Launchpad, no to jest akurat z jakiegoś tam screena mogę wam tylko pokazać, wygląda jak jakieś dziadowskie okienko pop-up. I co najgorsze, nic tu poukładać sobie nie można. Żadnych własnych folderów, skrótów, nic. Generalnie oni tam, Mac sobie to tutaj takie ma własne foldery, nazwijmy to, no, skróty, ale to, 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 to nijak się ma, to nie działa tak jak trzeba. Więc to jest pierwsza sprawa, która nie działa w nowym systemie, tak jak powinna, jest to utrudnienie. Dodatkowo u mnie, no w tym akurat Macu Mini M dwa, bo w żadnych innych lapkach ani Macach nie, nie, nie aktualizowałem, tylko tutaj do najnowszego, to tu miałem taki problem, że no po odpaleniu tej, tego Launchpada często nic tu nie, się nie wyświetlało, po prostu było pusto. Albo wpisałem sobie coś tutaj, jakąś aplikację, cofnąłem, później znowu było pusto. Musiałem odpalać, ładować, odpalać, ładować i tak w kółko, aż w końcu coś zaskoczyło. Więc jest to błąd ever, ever, no po prostu masakra. Kolejnym błędem są jakieś dziwne problemy ze skalowaniem tego. Gdzieś tam w okienku nie wyświetla się wszystko, gdzieś coś kolumna jest za mała, gdzieś no niedopracowane w kosmos to jest. I może nie byłoby tak najgorzej jeszcze mimo wszystko, bym z tym przeżył, ale no najgorsze w tym wszystkim jest to, i tu nie wiem, co jest spowodowane. Może wy mi podpowiecie, bo tego konkretnego Maca Mini M dwa mam od niedawna, no tam z pół roku. Inne tam Maki, bo tu mam jednego, tam mam drugiego, ich tam parę mam jeszcze na półce leży. No to generalnie już mam długo i tam jestem ich pewien, że tak powiem. Tego Maca mam niedługo, on przyszedł na tym dokładnie systemie, na którym teraz jest i na tym wszystko hula. Zaktualizowałem do najnowszego systemu, Tahoe, Tahoe, jak tam czyta się, tak się jak zwał, tak zwał. No i zacząłem mieć problemy z różowymi ekranami śmierci, restartowaniem się tego komputera. O dziwo. Miało to jakiś wpływ dziwny z gniazdami U S B. Mianowicie odpaliłem komputer, nie wpisałem hasło, do tego momentu wszystko działało. Po wpisaniu hasła nie miałem myszki ani klawiatury.
Tu się świeciło, prąd był. Tam na kablach wszystko, na przewodach, nie? No i myszka, klawiatura nie działała. Musiałem wyjąć z U S B, wrzucić w U S B z powrotem je, no i zatrybiało, działało, powiedzmy sobie to dalej. Mogłem to usypiać, ten komputer nie usypiać, on działał. Ale jeżeli nie wyjąłem z U S B tej klawiatury myszki, chwilę mu dałem odczekać, to różowy ekran, restart. Potem znowu wpisz hasło, wpisałem hasło, myszka nie reaguje, klawiatura nie reaguje, za długo mu dałem odczekać, odtajeć i kurde, znowu to samo. Może wy mieliście takie przykłady, problemy, no dajcie znać w komentarzach, bo jestem aż ciekawy, nie? Bo już myślałem, że coś z komputerem jest nie tak. Zwłaszcza, że no bez znaczenia, pod które U S B to nie podłączył, czy po hubie, czy nie po hubie, czy bezpośrednio, czy jakkolwiek, czy z U S B C, no zawsze ten problem był. Myszka, klawiatura przestawała działać. Po uruchomieniu komputera, po wpisaniu hasła, dokładnie załadowaniu całego systemu. Podobnie z dyskami zewnętrznymi. Dyski zewnętrzne czasami się podpinało, działało, czasami wystarczyło włożyć w U S B dysk zewnętrzny, wtyczkę, że tak powiem, i trzask, różowy ekran. No i, no i taki dziwny ten myk. Więc mówię, dajcie znać, bo nie wiem, czy jest to spowodowane nowym systemem i, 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 i jakimś tam brakiem no, dopracowania tego systemu. Kolejny też problem był też na nowym systemie tylko, że czasami po uruchomieniu nagle jeden monitor wyskakiwał, że no gdzieś tu overscreen rate, czy jak to tam, jak to tam było. W każdym razie chodziło o to, że nagle on niby wyświetlał stuhercowy obraz, a monitor tego niby nie obsługiwał. Jeden monitor obsługuje, taki sam, drugi niby obsługuje, a na monitorze wyskakiwał komunikat, że jest nieobsługiwalna rozdzielczość, czy też odświeżanie, tak. I też trzeba było jeden monitor zdjąć na chwilę, podłączyć jeszcze raz, dopiero on zaskakiwał. Więc jakieś takie dziwne, no, sprzętowe problemy ten komputer miał, nie? Teraz z powrotem stary system, może nie taki stary, no ale poprzedni. I o dziwo na razie, póki co już parę tygodni, no nie no, może przesadzam parę tygodni, ale ze dwa trzy tygodnie. No jakoś to działa, nie? Więc dajcie znać, bardzo proszę. Przy okazji, no jak ktoś by chciał aktualizować to do tego najnowszego systemu, no ja osobiście nie polecam. Zwłaszcza, że komputer też przy okazji trochę zwolnił. No tutaj ma się dobrze. Dzięki, elo, pozdrawiam.